ósmego stycznia Żary odwiedził Ryszard Kalisz, były szef Kancelarii Prezydenta, poseł, przewodniczący Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, wiceprzewodniczący Klubu Poselskiego S L D i członek Zarządu Krajowego S L D. Wizyta w Żarach rozpoczęła się od spotkania z burmistrzem Wacławem Maciuszonkiem.
Drodzy mieszkańcy Żar, pięknego miasta czterdziestotysięcznego, bądźcie szczęśliwi. Każdego dnia budźcie się z uśmiechem na ustach i kładźcie się spać z poczuciem dobrze spędzonego dnia. Naprawdę, ja, gość, który tu w Żarach jestem, po pięcio-sześcioletniej przerwie, obserwuję, że wasze miasto pięknieje, jest fajne, miłe, subtelne. Także cieszcie się również ze swojej małej ojczyzny.
Spotkanie Ryszarda Kalisza z mieszkańcami Żar odbyło się w Państwowej Szkole Muzycznej w Żarach.
To słyszycie mnie po prostu.
Dziś w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Żarach odbyło się seminarium regionalne zorganizowane przez Organizację Pracodawców Ziemi Lubuskiej oraz Region Zielonogórski N S Z Z Solidarność w ramach wspólnego projektu Działaj Odpowiedzialnie – promocja społecznej odpowiedzialności biznesu w województwie lubuskim.
Temat jest bardzo ciekawy, społeczna odpowiedzialność biznesu. Myślę, że temat nie nowy, ale, ale rzeczywiście ciekawy. Ale póki zaczniecie ob- obradować, chciałbym powiedzieć, gdzie jesteście, bo nie wszyscy jesteście Żary, a jak jesteście Żar, to myślę, że też można posłuchać. Ja uważam, że Żary to jest stolica gospodarcza województwa lubuskiego. Tu jest, tu powstaje prawie jedna czwarta P K B województwa lubuskiego. I to, co z dumą muszę powiedzieć, że, że tu jest biznes zdrowy. Tu nie ma specjalnej strefy ekonomicznej. Tu jeżeli firmy się lokują, to znaczy, że tu jest im dobrze, że jest rynek i nawet w tym, w tym temacie, o którym mówimy, myślę, że, że zdrowe firmy to też, to też jest ważny temat. Ja tam specjalnie nie jestem za strefami ekonomicznymi, to zachwiewa jakąkolwiek Równowagę na rynku, no bo jedni mają, drudzy nie mają, no myślę, że to nie jest dobrze. Natomiast wracając do, do Żar, no na pewno wszyscy wiecie, ale, ale to jeszcze raz muszę powiedzieć też i podziękować, bo właśnie to dzięki, dzięki naszym przedsiębiorcom Żary za dwa tysiące jedenasty rok wygrały ranking samorządów województwa lubuskiego. Głównie były brane właśnie wyniki gospodarcze i to dzięki Wam przede wszystkim my jako samorząd ten ranking wygraliśmy.
W literaturze znajdziemy wiele definicji C S R, czyli społecznej odpowiedzialności biznesu. Jest to zjawisko wielowymiarowe, a na jego ostateczny kształt wpływa wiele rozmaitych czynników, w tym globalizacja, wzrost konkurencyjności, rozwój mediów oraz wzrost świadomości społecznej. Podczas seminarium zastanowiono się wspólnie, czy idea C S R jako standard postępowania może mieć pozytywny wpływ między innymi na konkurencyjność przedsiębiorstw, na środowisko naturalne, na utrzymanie dobrych relacji z pracownikiem oraz z otoczeniem. Wydarzenie ma na celu zaprezentowanie idei C S R i jej głównych założeń, pokazanie korzyści, szans i zagrożeń wynikających z jej stosowania w praktyce gospodarczej. Patronat honorowy nad seminarium objęła marszałek województwa lubuskiego Elżbieta Polak. Już trzynastego stycznia odbędzie się dwudziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dla ratowania życia dzieci i godnej opieki medycznej seniorów. W ramach finału w Żarach tradycyjnie odbędzie się sto turniejów dla Jerzego, czyli turnieje tenisa stołowego w Szkole Podstawowej w Olbrachtowie. P T T K w Żarach w ramach finału przygotowało między innymi spacer po Zielonym Lesie oraz ognisko oraz spacer szlakiem żarskich legend. W pubie Max odbędą się koncerty zespołów rockowych, projekcja filmu Woodstock dwa tysiące trzy oraz licytacje. Fanów sportu zapraszamy między innymi na turniej futsalowy z udziałem najlepszych drużyn w regionie, który odbędzie się w hali Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Prusa. Występy taneczne oraz koncerty odbędą się również w filii Żarskiego Domu Kultury w Kunicach. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w rynku miasta to między innymi bieg pod hasłem Policz się z cukrzycą od godziny czternastej trzydzieści, plenerowe pokazy oraz koncerty w rynku, a o godzinie dwudziestej tradycyjnie już pokaz sztucznych ogni, czyli tak zwane światełko do nieba. Serdecznie zapraszamy do wzięcia aktywnego udziału w dwudziestym pierwszym finale WOŚP. Zapewniamy, będzie się działo. Rozstrzygnięto konkurs na opracowanie koncepcji wielofunkcyjnego kompleksu rekreacyjnego przy ulicy Źródlanej w Żarach.
Celem konkursu było wyłonienie najlepszej pod względem architektonicznym, funkcjonalnym i eksploatacyjnym pracy dotyczącej kąpieliska miejskiego w zakresie budowy basenów zewnętrznych wraz z niezbędnym zapleczem, infrastrukturą, zagospodarowaniem terenu, parkingami oraz drogą dojazdową z oświetleniem i odwodnieniem. Wybrano pracę autorstwa pracowni architektonicznej Piotra Dominiczaka i Mariusza Szczuraszka z Ostrowa Wielkopolskiego. Od poniedziałku czternastego stycznia rozpoczynają się ferie i jak co roku z tej okazji przygotowano w mieście wiele atrakcji. Zapraszamy między innymi na szereg spektakli, Szewc Dratewka, Orkiestra czy Udręka Życia. Wszystko to w sali widowiskowej Żarskiego Domu Kultury Luna. W filii w Kunicach odbędą się między innymi warsztaty plastyczne i taneczne. W Żarskim Domu Kultury przy ulicy Wrocławskiej odbywać się będą warsztaty plastyczne. Miejska Biblioteka Publiczna zaprasza od poniedziałku do piątku od godziny jedenastej do czternastej na ferie z Julianem Tuwimem, czyli gry, zabawy, konkursy i głośne czytanie, zajęcia plastyczne, teatralne i muzyczne. Towarzystwo Przyjaciół Dzieci w swojej świetlicy przy ulicy Podchorążych oraz w Zespole Szkół Specjalnych czeka na dzieci, które zainteresowane są półkolonią, która odbywać się będzie codziennie w godzinach od dziewiątej do piętnastej. dwudziestego szóstego stycznia zapraszamy wszystkich do Zespołu Szkół przy ulicy Puławskiego w Żarach na podsumowanie ferii w mieście. Będzie to impreza dla dzieci i młodzieży pod hasłem Bawimy się zdrowo i kolorowo. Urząd Stanu Cywilnego w Żarach informuje mieszkańców miasta Żary, gminy Żary i gminy Lipinki Łużyckie, że ci z Państwa, którzy w roku bieżącym obchodzą jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego i zawierali swoje związki w innym miejscu niż Żary, gmina Żary lub gmina Lipinki Łużyckie, a chcieliby wziąć udział w uroczystości organizowanej przez nasz urząd w roku dwa tysiące trzynastym, prosimy o zgłoszenie swojego udziału w biurze Urzędu Stanu Cywilnego w Żarach, ratusz, pokój numer dwadzieścia osiem lub telefonicznie pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt osiemdziesiąt trzy dziesięć. Termin przyjmowania zgłoszeń upływa trzydziestego pierwszego stycznia. Do trzydziestego pierwszego stycznia przedsiębiorcy prowadzący sprzedaż napojów alkoholowych w roku poprzednim są zobowiązani do złożenia pisemnego oświadczenia o wartości sprzedaży poszczególnych rodzajów napojów alkoholowych w dwa tysiące dwunastym roku. Więcej informacji pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt osiemdziesiąt trzy dwadzieścia dziewięć.